Cześć, witam Cię z tej strony Jacek Stanek ze stanekjacek.pl. Oczywiście wyzwanie 90-dniowe, kolejne nagranie z tego wyzwania, ale dzisiaj chcę poruszyć taki temat, bo wiele osób, które nauczy się już po prostu rozmowy z klientem czy z potencjalnym partnerem, fajnie prowadzi rozmowę i nagle na końcu co się dzieje? Brakuje sprzedaży. A o co w tym wszystkim chodzi? Najważniejsze jest to, żeby rozmowa zamykała się sprzedażą. I wiele osób się zastanawia, dlaczego tak jest. I nieraz mówi: Jacek, słuchaj, wszystko fajnie, rozmowę prowadziłem i sprzedaży nie zamknąłem. A ja mu wtedy mówię, pokaż mi tą twoją rozmowę, przedstaw mi tą twoją rozmowę, jakich słów przede wszystkim używałeś. Żeby zamknąć sprzedaż, musisz używać odpowiednich słów. Bez tego graniczy z cudem. Graniczy z cudem, żebyś ty sprzedaż zamknął. Jeżeli na przykład do dziecka powiesz, uważaj, żebyś się nie przewrócił. Co dziecko zrobi za chwilę? No przewróci się. Ważne jest to, jakich słów używamy. Użyj parafrazy. Klient mówi do ciebie, co jest mu najbardziej potrzebne. Użyj zasady 3 razy tak. Jeżeli usłyszysz 3 razy tak od klienta na twoje zadane pytanie, to ty musisz kontrolować rozmowę. Ty musisz zadawać pytania, klient ci musi na nie odpowiedzieć. Jeżeli tych kroków nie zrobisz, nie użyjesz odpowiednich słów, to każda twoja sprzedaż będzie się zamykała słowem nie, ja jeszcze poczekam, jeszcze się zastanowię, albo jeszcze, co najgorsze, nie, to mi jest niepotrzebne. Ty nie masz klientowi sprzedać, klient ma od ciebie kupić. Ty mu przedstawiasz ofertę. Jak już kiedyś w jednym nagraniu wspomniałem, <clears throat> klienci nienawidzą, jak się im sprzedaje, ale klienci bardzo lubią kupować. To jest już w genach Polaków. Polak lubi kupować, ale nienawidzi, jak mu się wciska coś.
A więc ważne jest to, jakich słów sprzedażowych używasz. Więcej na ten temat przeczytasz na moim blogu w dzisiejszym artykule. Ja Ciebie gorąco pozdrawiam. Dziękuję, że oglądałeś to wideo. Zapraszam do kolejnych. I jeszcze raz pozdrawiam. Cześć. Jacek Stanek ze stanekjacek.pl.